マトゥラザメイシュエアニスエハラメリベナテベミレトゥロユラテユアムエラシファイロ。
ニュラディレカ
Tym razem na questie zapolujemy na Zinogr'a. Aha, no tak, za blisko skrzynki.
ハイラ
Zinogr jest jak gdyby przerośniętym Tobi-Kadachi.
タタソニュリラ
Oczywiście w dużym uproszczeniu. Też się elektryzuje. Na szczęście jego elektryzowanie można przerywać.
アイ
Jest bardzo skoczny i ruchliwy. Znaczy, no, jest jak gdyby większą <laughs> wersją Tobi-Kadachi.
ニュリラレルタラガスチナーレ
No, tu widzę, że spaceruje pukej, pukej. Dobrze, niech spaceruje. Nie ma nigdzie śmierdziucha, to bym go ze sobą zabrał. Dobrze. No proszę, ale jednak nas zauważył. Jest śmierdziuch. Więc zrobimy tak. Wysmarujemy się śmierdziuchem. O, tak, śmierdzimy.
リーゼ ホラ
Teraz musimy mu tak przejść, żeby o. Proszę bardzo, pysk mu spowinęła taka chmurka i będzie za mną biec. Zresztą ma też ślad, taką łapę ma pod symbolem obrazka. To oznacza, że nas będzie śledzić. I nie tylko w obszarze terenu, tylko dotąd, dopóki nie doprowadzimy go do jakiegoś innego stwora. W tym wypadku
アレラキス
jest to... O, tak. I w zasadzie bez żadnego wysiłku wsiadamy.
ウオテシケト
<laughs>
スーゼベイガ。
Ach, nie to chciałem zrobić. O właśnie. I teraz dostaliśmy plagę. No ale trudno. Trzeba bardzo uważać na ten ogon. To znaczy ja muszę uważać. O, to się teraz ładuje, ale można mu to przerwać. On bardzo lubi robić taki przewrót, podczas którego używa ogonka. O, właśnie. I ja mam być bardzo często, mieć pecha, znajdować się w takim miejscu dogodnym, że ten ogonek mnie trafia. Jakbym długo z nim nie walczył, to... O, te łapki też są takie... No, no, o, bardzo dobrze. Uciekł.
火にとるい。
No, psie mój psie. Znowu się zbawi z kimś? No, oczywiście. Ech. Psy łowieckie bywają nieposłuszne.
はい。
Jak zwietrzą jakąś ofiarę,
タラソ。ニュリラ。
to lubią za nią pognać. I nie słuchają swojego właściciela. Oj, do rozganiania szybszy ogień jest lepszy, żeby to rozgonić.
アビ。
O. Dobra. No proszę. W momencie, kiedy on się i tak, i tak zdąży naładować. Natomiast najlepiej to odwlekać. No właśnie. Zaprezentowałem mniej więcej, jak to jest być pod ogonem. Dobrze, uciekł. Nie. Nie uciekł.
Zostaw mojego piesa. Miałem jeszcze raz się przesunąć. Tak. No, załadował się w końcu. O, jest do złapania. Jeszcze jedna rzecz. W jego przypadku lepsza pułapka jest ten dół.
Ishmoda Estir.
Mamy dwa rodzaje pułapek. Taką elektryczną i pułapkę taką ziemną.
はい。
Więc w momencie, kiedy on jest naelektryzowany, taki błyszczący, to niestety ta pułapka elektryczna na niego nie działa.
ジトラ。ラグシタミラ。
To znaczy robi tylko pyk i jest po pułapce. Także w jego wypadku lepiej mieć pułapki, te doły takie, bo wtedy on wpada i można go ładnie złapać.
タラソ。ラ。
No, jedyną wadą tych dołów jest to, że one się dosyć długo rozkładają, bo pułapkę tą elektryczną bardzo szybko rozkładamy. Kładziemy, cyk, i już jest. A i nie zdążę do miodu.
はい。
A, zdążyłem. Natomiast w przypadku dołu stawiamy, ona się rozkłada jak parasol.
おお。クラブウ テラ。
Trwa to. Także tu w tym wypadku, owszem, jak stwór był tak jak teraz rozładowany, to jak najbardziej można go złapać. Natomiast w innym wypadku dół.